Nie mogę, ten challenge jest głupi, giga. Dlaczego ja to wymyśliłem w ogóle? Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Stumble Guys. I dzisiaj będziemy grali coś naprawdę specjalnego. Nie wiem, czy to w ogóle jakoś wyjdzie, no ale przetestujemy to razem. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. Jest ona naprawdę ostatnio popularna i się nie dziwię, bo jest to taka, co prawda podróbka Fall Guysów, ale naprawdę świetnie się w to gra. I tak, mamy darmowego spina, więc kręcimy, mamy dwa spiny, może się coś uda. I dzisiaj, widzowie, nie możemy dotykać zielonego na mapach ze Stumble Guys. Po prostu nie mogę dotykać zielonego koloru i z tej... O nie! Tak blisko legendarnego! Nie mogę dotykać zielonego koloru i z tego też powodu założyłem skina epickiego, czyli po prostu mojego zielonego szkieleta. Czekajcie, ja powiedziałem niebieskiego koloru? Zielonego oczywiście nie możemy dotykać. No i tu jest totalny scam, bo znowu mamy Kit Garson jakiś, nie wiem kim jesteś, nie chcę wiedzieć. <laughs> Także proszę państwa, dzisiaj gramy nie dotykając zielonego koloru. Zobaczmy, jak daleko uda nam się przejść i też się zastanawiam, czy nie kupić sobie Stumble Passa, bo chyba będę grał więcej w tą grę. Tak mi się wydaje, że będziemy grali. Możecie pisać też w komentarzach różne wyzwania. Jeżeli wybiorę wasz komentarz, to dam was, po prostu pokażę was na nagraniu, na odcinku będziecie i wtedy robimy dane wyzwanie, dany pomysł od widza. Więc tym razem lecimy z zielonym kolorem. Nie mogę go dotykać, <laughs> także może być naprawdę ciężko. Ewentualnie będą takie mapy, że tego zielonego prawie nie będzie. O właśnie, tu to nie ma absolutnie zielonego, więc mamy totalnie bezproblemowy level. Ciekawie by było zagrać nie dotykając niebieskiego, bo to by było już lekko problematyczne. Naprawdę widzowie, serio, spodobało mi się Giga Stumble Guys, o matko, o dobra, już mi się nie podoba. Odwołuję, nie podoba mi się! O, prawie tam doskoczyłem, nie wierzę. Najgorzej, tak na początku dostać. Dobra widzowie, koniec, koniec tego, nie może być, ja nie mogę być taki słaby, no dobra, jednak będę taki słaby. Jedziemy do przodu. Nie, serio, ja tutaj nie popisałem się, zwłaszcza w pierwszym i drugim odcinku, znaczy odcinku, na pierwszej i drugiej mapie, które grałem, pierwszy raz po prostu. No to tam to naprawdę była masakra. Dobra, skaczemy do przodu i takich przegoniliśmy. Ja nie wiem jakim cudem w ogóle. Nie wiem, jedynka, beka, przegoniliśmy was. <laughs> Nie no, oczywiście się nie śmieję, ale powiem wam szczerze, no byłem ostatni. Naprawdę, ten młot mnie tak wywalił, że masakra. A, pierwszy! Byłem pierwszy chyba. Nie wiem, być może. W każdym razie, widzowie, udało nam się przejść. Wow, ci tutaj co robią, się odbijają. Co wy robicie w ogóle, ludzie? <laughs> Nie mogę. Tutaj jaka słodka biedronka, zobaczcie. Biedroneczka, biedroneczka. I teraz tak, mam nadzieję, że zielonego nie dotknąłem. Gdyby te kulki, które wystrzeliwuje ta armatka... O nie! Dotknąłem zielonego! <laughs> Ale tutaj się w sumie nie liczy chyba, bo gdyby to uznać za dotknięcie zielonego, no to film by się skończył w chwilę. Znaczy to film i tak się nie skończy, ale wiecie, chodzi o to, że na planszy, doprecyzowując, bo tutaj no już by była lipa, <laughs> także nie mogę. Dobra, dajcie coś zielonego, żebym się troszkę potrudził, byłoby fajnie. Uwaga, co wybierze? Tu jest dużo zielonego na przykład. Tu też jest dużo zielonego. Jeżeli na jakiejś planszy, nie mówię o wygranej, bo jak jest O nie! Nie!
Nie wierzę, widzowie, przegrywamy. No, muszę coś zrobić, żeby przegrać w takim razie. Tylko że tutaj zepsuję ludziom wtedy... A jestem na białym, dobra, dobra! Byłem na białym, więc <laughs> w sumie to się liczy, okej. Jedyne, co mogę robić, to być na białym. Nie, nie, nie przepychaj mnie, stary, nie! Nie, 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 nie mogę dotknąć, tak wiecie, w pełni zielonego. Ja tutaj staram się po białym biegać, żeby pomóc moim strzelać. Podajcie mi piłkę, to ja strzelę, dobra, o, no niestety. Dobra, no nie, nie przepychaj mnie, bo przegram, no stary, przestań mi to robić, jesteś naprawdę niemiły. Dobra, nie, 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 nie. Ja chciałbym odbić tą piłkę, widzowie, ale no problem jest taki, że nie mogę zbytnio wam pomóc. <laughs> Nie mogę, ten challenge jest głupi, giga. Dlaczego ja to wymyśliłem w ogóle? O, tutaj jakbyśmy podeszli. Nie no, oni od razu tą piłkę zabierają. W ogóle i tak miałem farta, serio, miałem giga farta, widzieliście? No nie przepychaj mnie, bo przegram! To się nie liczy, widzowie, to się nie liczy. Cześć. Siema. Zaraz mnie uznają za jakiegoś trolla, że wiecie, nic nie robię. Nie. Dobra, jeżeli dotykam jeszcze białego, to jest okej. Mogę pójść w sumie na niebieski, elo. Siema. Dobra, no widzowie, jedyne co mi pozostało to spróbować im pomóc. No co prawda dotknąłem zielonego, ale <laughs> nie mogę. Nie no dobra, przejdziemy już ten level, bo wiecie, tak dotykam na wpół, patrzcie, na przykład o tak o, no to stoję pół na pół powiedzmy. Widzicie, że się staram naprawdę grać wedle tutaj zasad, żeby nie było. No nie wiem, nic nie mogę pomóc moim tak naprawdę, więc jestem totalnie gdzieś w tej rundzie, pewnie mnie ludzie znienawidzą. Dobra. O, piłka! No właśnie chciałem tak zrobić, wiecie? Tylko że jakoś się ruszę za bardzo. A gdybym tak odbił tą piłkę tutaj? O, leci piłka. Nie, nie mogę pomóc. O! No nie mogę nic za bardzo zrobić. Ta gra się sama wygrywa. Widzowie, jak wygrać grę będąc w miejscu? Proszę bardzo, voila, poradnik by Merezik. Jak wygrać po prostu bez chodzenia. Łatwo. Nie no, tutaj się nie liczy oczywiście zielone. O tutaj, jak wiecie, jest, że pozostało. Ale jak będę naprawdę na takim totalnie zielonym, na płytkę jakąś zieloną wskoczę albo coś, to już przegrywam. Tutaj byłem, starałem się być na tych paskach Okej. Mam nadzieję, że na trawę się nie wywrócę, bo wtedy już... O nie, tam jest zielony na Tu jest też zielony, dobra widzowie. Dajemy radę, dajemy radę, spokojnie. Tutaj już nie ma ulgi. Jeżeli dotknę ten zielony, to przegrywam, co nie? Dobra, jedziemy, jedziemy. O, ale zjeżdżalnia, no giga koks, naprawdę. Ten jest pierwszy, no niestety, szkoda. Gdybym się mniej zastanawiał, to bym może to wygrał jakoś. Dobra, spróbujmy. Na górę. Ale fajny level! <laughs> Jakie mega, nie mogę, te Stumble Guysy są giga fajne, serio. Mega przyjemne do grania. Dobra, lecimy teraz tutaj, zobaczymy, kto będzie pierwszy, czy on, czy ja. Raczej on, jak tak patrzę. No, raczej on. Widzę, że ktoś tu wyćwiczony totalnie. O nie, walnąłem się, przegrałem.
Widzowie, nie! O, już koniec, koniec rundy. <laughs> Jeszcze się odbiłem od wiatraka. Dobra, ale tutaj było już trochę zielonego. Troszkę naciągany challenge, widzowie, tak troszeczkę, no, leciutko naciągany, ale wiecie. Chodzi o dobrą zabawę i ja się tutaj dobrze bawiłem. Mam nadzieję, że wy też, bo bardzo fajnie to poszło mimo wszystko. 1500 expa, dobra, level wpada i myślę nad tym Stumble Passem, ale może to zrobimy w kolejnym odcineczku, jak będziecie chcieli. I teraz tak, ja mam tutaj jeszcze troszkę coinów. Wydaje mi się, że możemy otworzyć 3 razy. Dobra, jedziemy. Zróbmy opening jeszcze. Rzadkie lub lepsze. Dawaj, dawaj ziomek, dawaj coś złotego. Tak, epicki, dobra, ninja. No co prawda nie jest to złoty, no ale może kiedyś złoty dostanę. Fajnie by było na nagraniu dostać złoty, no na przykład tutaj. O ja, dobra, mamy Decimusa. I uwaga widzowie, to ten moment. Proszę. Nie wytrzymam. No jakiś pilot. <laughs> Pilot hover, czy jak on tam ma. No nie mogę, no dlaczego tak słabo idzie? Naprawdę mega słabo idzie. Dobra widzowie, jeszcze raz, zobaczymy, czy przejdę. Nie mogę na zielony wchodzić, dlatego mam takiego skida, powtarzam, no i zobaczymy. Zrobimy też o wiele inne, znaczy wiele innych wyzwań, które wy wymyślicie, także piszcie komentarzyki, widzowie, zostawiajcie łapeczki, jak dacie jakieś fajne wyzwanie, nie potrafię mówić, sorki, to po prostu to zrobię i po prostu bawmy się tą gierką, bo jest naprawdę giga, giga fest tutaj, no zabawowa, zabawowa w ogóle, co to za słowo, merez, boomerzy, <laughs> ale zabawowa, ale heca. Dobra, lecimy. Mamy tego szkielecika, tak jak ktoś tutaj obok, także ciekawie, ktoś też ma tego skina. Jedziemy do przodu i jazda, dobra. Ciśniemy, ciśniemy, widzowie, ciśniemy. O, no i nie! Wstrętna kulko, nie wytrzymam z tobą. Dobra, idziemy po lewej, bo więcej osób pcha. I teraz tak, przejdźmy. Dobra, uwaga, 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 uwaga. Okej, jest spoko. Nie, no ty, no nie mogę, wredna, no co się dzieje? Dobra, nie mogę, jeszcze się uśmiechnąłem w tym. <laughs> W Stumble Guysach się uśmiechnąłem. Nie mogę, dobra. Ale widzicie, no jest Merezik troszkę podkurzony, podwkurzony. Dobra, lecimy, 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 szybko, szybko, szybko. A, moje miejsce tutaj. A, jak pysznie, jak pięknie. Dobra, widzowie, w ogóle ja mam tutaj na maskotce, którą widzicie, to ja mam tutaj takie kliki, którymi jestem zły albo coś i ja klikałem emotki, to pewnie przez przypadek mi się aktywowały. Muszę zmienić na inne przyciski. Tak, no powiedzmy, nie tyle, że jestem VTuberem, ale po prostu się bawię w takie rzeczy. Bardzo mi się podoba, jakby taki, no wiecie, możecie zobaczyć moje emocje tak na żywo totalnie, bo jednak widzicie, co ja robię, czy się uśmiecham, czy co, wiecie, spoczko sprawa, jak się nie chce na kamerce siedzieć. <laughs> Co też, dobra, lecimy. Co też jakby nie jest problemem, ale jakoś wolę w ten sposób. Dobra, dawać mapę, dawać mapę, dawać mapę, dawać mapę, dawać mapę, dawaj mapę, dawaj mapę, szybciej, mapę. Okej, znowu bez problemu. Ten challenge nie jest trudny, widzowie. No, przyznaję, wymyśliłem coś słabego, ale może wy wymyślicie coś zupełnie, zupełnie lepszego, jeżeli chodzi o Stumble Guys. No i wtedy po prostu przejdę sobie to, wiecie, waszym sposobem, waszym wyzwaniem i będzie naprawdę fun to play. Zobaczymy. Znaczy tutaj też się dobrze bawię mimo wszystko. Idźmy za ludźmi po prostu i tyle. I wygramy moim zdaniem. Dobra.
O nie, nie doskoczyłem. Jakie to było smutne. O nie, przegrywam! Widzowie! Szybko! Musimy się pośpieszyć i to giga. Dobra, mamy to. Mamy to chyba. Może tego nie być. Dobra. O, odbij się. Ziomerku, ziomerku, odbij się. I skaczemy! O matko, aż dech w piersiach, że tak powiem, zamarł. Totalnie nie mogłem oddychać. Musiałem, wiecie, się mega skupić. Ten tutaj próbuje. Ten ma fajnego skina, taki śmieszny. Chociaż ten jest jeszcze lepszy. To wygląda jak Yeti jakiś. <laughs> Naprawdę, Yeti kotleti siemano. Dobra, jedziemy dalej. Pozostało 8 osób. Czy teraz wygram? Ja bym chciał choć raz wygrać w tą grę, naprawdę. Dalej patrzymy na to, że zielonego nie dotykam. Tylko wiadomo, tak lekko, lekko naciągane w tej piłce nożnej było, ale wiecie, tutaj na rzecz tego, że chciałem coś porobić, no ale ciężko było. Trzymałem się białego mimo wszystko, starałem się, co nie? O nie, tutaj są O, jest trochę zielonego, dobra. W końcu ten challenge ma jakiś sens. Mam nadzieję, że na końcu nie ma zielonego, który by mi totalnie pokrzyżował plany. Dobra, jedziemy. I teraz do przodu, do przodu. Do przodu, dobra. Ciśniemy, ciśniemy. Nie, nie wierzę, jak ja spadłem, przecież... Nie, no nie mogę, serio, aż tak to było śliskie. <laughs> Masakra, jakie to śliskie jest, totalnie. No jak śliski wąż tam się przerzuciłem, a już bym wygrał, wiecie, była duża szansa, żebym wygrał. No i znowu! O, dobra, udało się, czyli rozumiem, że tutaj jest poślizg na tych arenkach, na tych planszach. Trzeba uważać zdecydowanie, dobra. Zielonego nie dotknij, Merez. O nie, zielony! Musiałem skoczyć, widzowie, nie mogłem mieć takiego luzu jak ten ziomeczek. Nie! No nie, przegrałem! <laughs> Najgorzej, no Boże! O 2 sekundy może, no co za jazda w ogóle. Jakiś ziomeczek mnie przegonił, no mogłem iść tym środkiem, ale wiecie, miałem takie coś, że pomyślałem, może akurat mu się to podniesie na tyle, że on nie przeskoczy. No jeszcze nie umiem grać w tą grę, jestem nowy, ale już tak blisko byłem, no masakra. To już naprawdę było no, tak giga blisko, że brak mi słów. Dobra, piszcie swoje komentarze, piszcie wyzwania i zapraszam do następnego odcineczka ze Stumble Guys. Chcę troszkę w to pograć, bo serio jest fajne. Siemano.